Ślimak Helena to słodkowodny ślimak drapieżny pochodzący z Azji Południowo-Wschodniej, głównie z Tajlandii, Indonezji i Malezji. Charakteryzuje się stożkowatą muszlą w żółto-brązowe pasy i jest bardzo popularny w akwarystyce ze względu na swoją zdolność do zwalczania niechcianych ślimaków w akwarium. Helenki są stosunkowo łatwe w hodowli i nie sprawiają problemów nawet mniej doświadczonym akwarystom. Do ich prawidłowego utrzymania wystarczy akwarium o pojemności od 10 do 20 litrów, w zależności od liczby osobników, z temperaturą wody w zakresie 22-28 symbol stopnia C i pH między 7,0 a 8,0. Preferują wodę średnio twardą do twardej, ponieważ wapń jest niezbędny do budowy ich muszli. Podłoże powinno być z drobnego żwirku lub piasku, ponieważ ślimaki te lubią się zakopywać. W akwarium warto zapewnić im różnorodne kryjówki, korzenie, kamienie czy rośliny oraz dobrą filtrację z umiarkowanym przepływem i odpowiednim natlenieniem wody. Helenki są spokojne i dobrze dogadują się z większością ryb oraz krewetek, chociaż bardzo małe krewetki mogą paść ich ofiarą. Najciekawszą cechą tych ślimaków jest sposób polowania. Helena jest drapieżnikiem wyspecjalizowanym w zjadaniu innych ślimaków, takich jak rozdętki, zatoczki czy świderki. Polują, wyczuwając zapach ofiary, po czym zbliżają się powoli, często zakopując się w podłożu. Następnie za pomocą specjalnego ryjka, proboscis, przebijają ciało ofiary i wysysają je ze skorupy, zostawiając pustą muszlę. Poza ślimakami potrafią również żywić się innymi pokarmami mięsnymi, np. mrożonymi larwami ochotki, tabletkami dla ryb dennych, a nawet padliną, jednak ich głównym źródłem pożywienia powinny być inne mięczaki. Jeśli nie mają dostępu do naturalnych ofiar, należy je regularnie dokarmiać. Rozmnażanie helenek jest nieco inne niż u większości ślimaków akwariowych, ponieważ są to ślimaki rozdzielnopłciowe, czyli istnieją oddzielnie samce i samice. Niestety, nie da się rozróżnić płci na pierwszy rzut oka, dlatego najlepiej trzymać kilka osobników, by zwiększyć szanse na dobranie się pary. Helenki składają pojedyncze jajeczka na twardych powierzchniach w akwarium, mogą to być korzenie, kamienie, a nawet szyby. Z jajeczek po kilku tygodniach wykluwają się młode, które od razu przypominają miniaturki dorosłych. Ślimaki te rozmnażają się powoli, więc nie ma ryzyka ich nadmiaru, jak bywa na przykład w przypadku rozdętek czy zatoczków. Hodowla helenek ma wiele zalet, skutecznie ograniczają populację innych ślimaków bez użycia chemii, są estetyczne, nie niszczą roślin, a przy odpowiednich warunkach mogą żyć nawet 2-3 lata. Należy jednak pamiętać, że jeśli w akwarium zabraknie ślimaków, którymi się żywią, mogą zacząć głodować, dlatego w takim przypadku konieczne jest ich dokarmianie. Również niektóre gatunki ryb, jak na przykład kolcobrzuchy, mogą je atakować, więc warto dobrze przemyśleć dobór towarzystwa. Helenki to ciekawe i pożyteczne stworzenia, które potrafią utrzymać równowagę w akwarium bez nadmiaru innych mięczaków.